Propolis, z tego jest bardzo duży research, badań cała masa, które udowadniają, że propolis działa bardzo silnie przeciwbakteryjnie. Miód manuka na pewno jest miodem, który wykazuje bardzo silne właściwości przeciwbakteryjne, ale on wcale nieistotnie się różni od naszych miodów, właśnie tych tutaj w Polsce. Miody, które późno krystalizują, one są bardzo dobre na infekcje górnych dróg oddechowych. Jest miód spadziowy na przykład, który też działa bardzo silnie przeciwbakteryjnie. <clears throat> Są miody, które z kolei, na przykład te, które krystalizują, mówi się, że o nich są badania, oczywiście to nie jest tylko moje, wydaje mi się, tylko są badania, które pokazują, że one normalizują na przykład ciśnienie krwi. Owady zapylające, jednak dochodzi do sytuacji, że one zaczynają ginąć. A jak nie będzie tych owadów zapylających, to nasza dieta bardzo drastycznie się zmieni. To trzeba mocno podkreślić, bo to, że dzisiaj mamy kolorowe warzywa, owoce, to później przejdziemy, jakby tych owadów nie było, to później przejdziemy niestety na dietę taką z roślin wiatropylnych bardziej, czyli na przykład kaszę, zboża, kukurydza.
Jeśli lubicie Państwo miód, to w dzisiejszym odcinku Długo i Szczęśliwie czeka na Was bardzo dużo informacji o tym, jak miód jest korzystny dla naszego zdrowia. A wiedzą w tym temacie podzieli się z nami doktor habilitowany nauk medycznych Mirosław Szczepański, laryngolog, ale dziś w roli nieco innej, bo jako przewodniczący Polskiego Towarzystwa Apiterapii. Dzień dobry, panie docencie.
Dzień dobry panie redaktor, dzień dobry państwu.
Apiterapia, czyli co?
Apiterapia, czyli zlepek dwóch słów, api, czyli pszczoła, terapia, czyli leczenie.
Gdy mówimy o apiterapii, to myślimy tylko o miodzie, czy może jeszcze jakieś inne produkty, które wytwarzają pszczółki, korzystne mogą być dla naszego zdrowia?
Tak, jest kilka produktów. Miód to jest ten najbardziej popularny produkt, który najczęściej jest spożywany, ale są też produkty inne, które mają właściwości podobne, ale są trochę mocniejsze w jednych aspektach, a słabsze w drugich. I takich produktów pszczelich pochodzenia pszczelego to zaliczam na przykład propolis, który jest nazywany antybiotykiem XXI wieku. Jest pyłek pszczeli, to jest coś, co pszczoły znoszą z kwiatów w postaci właśnie tego pyłku kwiatowego. Jest też pierzga, jest też jad pszczeli, no jest na przykład jeszcze wosk pszczeli, który jest używany na przykład też w dermatologii.
To cały arsenał, tak sobie myślę, substancji, które mogą być korzystne dla zdrowia, a które mają najbardziej udokumentowane działanie, bo ja to lubię, to szkiełko i oko w medycynie.
Tak?
No, jest bardzo duży, cała masa badań naukowych dotyczących produktów pochodzenia pszczelego. Jest bardzo dużo badań na temat propolisu i na temat miodu, no miodów, bo różne są miody, różne są miody gatunkowe, tak zwane, czy odmianowe. Propolis, z tego jest bardzo duży research, badań cała masa, które udowadniają, że propolis działa bardzo silnie przeciwbakteryjnie. Tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to antybiotyk XXI wieku, ponieważ jest to produkt naturalny, na który mówi się, że bakterie nie wytwarzają oporności.
Mhm. A jak taki propolis stosować? Ja pytam nieprzypadkowo, bo rozmawiamy w szczycie sezonu chorobowego, dokucza nam grypa, wciąż dokucza nam COVID, RSV, to wirusy, ale także bakterie, anginy na przykład. Więc jak tutaj propolis może przyjść z pomocą pacjentom, ale też lekarzom?
Ja <clears throat> może wrócę do tego, że przede wszystkim produkty pochodzenia pszczelego to są produkty, dzięki którym budujemy sobie odporność przez cały rok. To więc to nie są leki, to są rzeczy, które pomagamy organizmowi w walce czy przeciwdziałaniu mikroorganizmom. Dlatego my to zawsze stosujemy w praktyce klinicznej jako dodatek do konwencjonalnego leczenia.
Mhm.
Nie chcemy tego zastąpić oczywiście medycyny klasycznej, ale wracając do tego propolisu, propolis bardzo dobry produkt właśnie na infekcje górnych dróg oddechowych, stosowany w postaci kropli, w postaci kapsułek, które spożywamy regularnie przez dłuższy czas, w zależności od tego, jak jest to propolis, różne właściwości on wykazuje, ale generalnie jest to działanie bardzo silne przeciw mikroorganizmom.
Mhm. Ja sobie od razu pomyślałam, że to jest takie działanie bakteriostatyczne pewnie. Rozumiem, że ten propolis, jeżeli my go przyjmujemy systematycznie, to on trzyma te bakterie w ryzach, jest taką dodatkową tarczą, która nas przed nimi chroni.
Dokładnie tak jak pani redaktor mówi, to nie jest preparat, który działa tak jak na równi z antybiotykiem, ale pomaga, działa właśnie przeciwbakteryjnie czy przeciwwirusowo.
Mhm. Teraz chciałam porozmawiać o czymś, co mój towarzysz bardzo lubi. Ja myślę, że nikt nie ma wątpliwości, kto teraz nam tu asystuje. Kubuś Puchatek, niedźwiadek, który bardzo lubi miodek. Czy można powiedzieć, że są miody bardziej i mniej zdrowe? I od razu myślę tutaj o takim słynnym miodzie Manuka, bardzo drogim. Czy on jest wart swojej ceny faktycznie? Czy nasz polski miód dałby radę w starciu z miodem Manuka?
Tak, ja myślę, że tutaj właśnie ten Kubuś Puchatek to jest dobrym ambasadorem właśnie promocji produktów pochodzenia pszczelego. Na pewno
Machamy do naszych widzów.
<laughs> tak jest.
Prosimy o zbliżenie. Tak, jest. Kubuś macha.
Miody, tak jak powiedziałem, są odmianowe albo wielokwiatowe, czyli są mieszanką różnych, pochodzą z różnych kwiatów. Miód manuka na pewno jest miodem, który wykazuje bardzo silne właściwości przeciwbakteryjne, ale on wcale nieistotnie się różni od naszych miodów, właśnie tych tutaj w Polsce, ponieważ prowadzimy badania, jest też trochę osób w Polsce, którzy od dawna prowadzą badania na temat produktów pszczelich, gdzie wykazane jest ich działanie właśnie zbliżone właśnie do miodu manuka. Więc tam jest oczywiście za miodem manuka idzie cały ten PR, marketing, ale nie uważam, żeby nasze miody czymś ustępowały.
Mhm. A czy my mamy w Polsce jakiś taki super miód? Ja na przykład gryczanego używam do pierników, ale do herbaty lubię dodać miodu akacjowego lub lipowego. Czy któryś z tych naszych miodów, krótko mówiąc, no jakoś się wyróżnia pod względem tych właściwości zdrowotnych? Bo wszystkie są pyszne.
No tak, wszystkie są pyszne. Nie, też trzeba powiedzieć, że nie wszystkie osoby mogą takie miody spożywać i w ogóle produkty pochodzenia pszczelego, ale na przykład takie miody akacjowe, czyli te miody, które późno krystalizują, one są bardzo dobre na infekcje górnych dróg oddechowych. Jest miód spadziowy na przykład, który też działa bardzo silnie przeciwbakteryjnie. <clears throat> Są miody, które z kolei, na przykład te, które krystalizują, mówi się, że o nich są badania. Oczywiście to nie jest tylko moje, wydaje mi się, tylko są badania, które pokazują, że one normalizują na przykład ciśnienie krwi. Więc to wszystko, jak zbierzemy te różne produkty i je przede wszystkim wystandaryzujemy, to naprawdę możemy z nich dobry zrobić użytek w medycynie.
Panie doktorze, wspomniał pan, że nie dla każdego miód to jest coś, co będzie super zdrowe. Proszę powiedzieć zatem, kto ostrożnie z dobrodziejstw miodu powinien korzystać.
No, nie dajemy produktów pszczelich w tej sytuacji miodu osobom, które są alergikami, tak, na produkty pochodzenia pszczelego, czyli to jest jedna grupa. Druga grupa miodów nie dajemy dzieciom poniżej 12 miesiąca życia, ponieważ są badania, znowu podkreślam badania potwierdzone, które wykazują, że w miodach może występować określona jedna z bakterii, która może być niebezpieczna dla dzieci, które jeszcze nie mają tak dobrze wyrobionej odporności.
Dlaczego?
No i trzecia grupa, musimy uważać u osób, które mają problemy z cukrzycą, tak? I to wtedy musi być odpowiednio dobrana dieta w konsultacji z lekarzem.
Nomen omen, wtedy pewnie miodu tyle, co na lekarstwo.
<laughs> Tak można powiedzieć.
Panie doktorze, a pana ulubiony miód to jaki jest? Ja już powiedziałam, że akacjowy bardzo lubię, chociaż też wrzosowy lubię, rzepakowy z okolic Roztocza na przykład.
Ja osobiście lubię miody, które szybko krystalizują, czyli na przykład taki miód rzepakowy albo mniszkowy, które pojawiają się na początku sezonu. Może to też z tego wynika, że każdy jest taki wygłodniały tego miodu z nowego sezonu. Aczkolwiek ja również mam swoją pasiekę, gdzie też hoduję pszczoły. Jest to moja taka druga bardzo ważna pasja, gdzie z kolei mam bardzo dużo miodu takiego jednak spadziowego.
Chciałabym jeszcze zapytać, czy prawdą jest, że właściwości miodu będą znacznie mniejsze, jeżeli my tego miodu dodamy na przykład do gorącej herbaty, że tutaj temperatura to jest coś, co może zaszkodzić tym substancjom czynnym zawartym w miodzie.
Tak, mówi się, że produkty w ogóle te naturalne pochodzenia pszczelego, one powinny być dodawane w temperaturach letnich, czyli około 40 stopni, ponieważ czym wyższa temperatura jest, zbliżając się do 50, te produkty tracą swoje właściwości terapeutyczne. One ciągle będą cukrami, prawda? Bo miód to jest 70, około 80% to jest skład, to jest cukier, glukoza i fruktoza. Pozostała część to jest woda, ale 2 do 3% są te bardzo fajne, zdrowe składniki, mikroelementy, enzymy, antyoksydanty i tak dalej. I wtedy tą aktywność one tracą.
To ile miodu powinniśmy w takim razie zjadać, spożywać każdego dnia, żeby miód wspierał nasze zdrowie? Czy to wystarczy łyżeczka, czy na przykład pół szklanki tego miodu? Tu <laughs> pewnie diabetolog ogląda i łapie się za głowę.
Nie, niekoniecznie. Diabetolodzy również rozmawiamy w tej sprawie z diabetologami, w sprawie diety opartej, której używamy miodów różnych. Wiadomo, że nie możemy przesadzić, bo dzisiaj jest to obładowanie węglowodanami z każdej strony jest bardzo duże, ale według tego, co się publikuje, to mówi się, że około jednej łyżki stołowej dziennie, takiej posmarowanej czy na pieczywo, czy na jakąkolwiek w innej postaci, jeśli ktoś nie chce od razu łyżką.
Ja na przykład miód dodaję do dressingu. Jak sałatkę sobie robię, to ten miód tam zawsze ma swoje miejsce. Taki słodko-kwaśny sos powstaje.
O, to nawet zdecydowanie lepiej pewnie niż pieczywo. Ja osobiście lubię w jogurcie dodać sobie miód, ale tak jak pani redaktor mówi, nie dodajemy tego na pewno do gorących napojów czy na gorących posiłków.
Podobno miód to jest produkt bardzo często fałszowany. Proszę zatem doradzić nam, jak wybrać dobry miód, na co zwracać uwagę, żeby nie kupić miodu <clears throat> sztucznego albo no po prostu z jakimiś dodatkami niepożądanymi.
Przede wszystkim miody, ja bym sugerował wybierać miody nasze, lokalne, patriotyzm lokalny, miejscowy, gdzie naprawdę te miody nie są gorsze od tych miodów z zachodu, czy też miodu manuka.
Ale często na etykiecie miodu widnieje takie sformułowanie: miód zawiera mieszankę miodów pochodzących z Unii Europejskiej lub spoza Unii Europejskiej. Co to znaczy to spoza Unii Europejskiej?
No właśnie jakby nie jestem w tej części legislacyjnej, faktycznie warto byłoby to zapytać właśnie osoby, które regulują czymś takim.
Gdzie, skąd to może być?
Dla nas najważniejsza jest informacja, ja sobie bym tak osobiście życzył, żeby to były miody właśnie z terenów Polski, natomiast jakie to miałyby być miody, to w zależności oczywiście jakie kto ma preferencje, bo są, tak jak powiedziałem, miody odmianowe albo wielokwiatowe.
Ludzie często wybierają miody na podstawie tego, czy miód się przelewa, bo to jest właśnie między innymi ambasador Kubuś Puchatek właśnie ten miodek taki płynny wybiera
Mhm. Tak, to jest sprawca mody na miód płynny, tak?
na miód płynny. Ale każdy miód krystalizuje prędzej czy później. Natomiast wcale wyznacznikiem dobrego miodu nie jest to, że miód jest płynny, bo ten miód jest płynny, zachowuje swoją płynność, jeśli jest za mocno podgrzany. I tak niestety może się dziać, że miody, no ale jest to jakiś chyba chwyt marketingowy troszeczkę.
Mhm.
Więc po pierwsze miody polskie, po drugie te miody są zawsze testowane, bo te miody zanim trafią na półkę, to muszą przejść odpowiednie kontrole jakości i my właśnie w Polskim Towarzystwie Apiterapii będziemy właśnie o standaryzację i jakość tych produktów pszczelich bardzo chcieli dbać na poziomie właśnie otrzymania tych produktów od pszczelarzy, ale też na poziomie legislacyjnym.
A Polska to jest potęgą, jeśli idzie o produkcję miodu? Jak my sobie radzimy na tle świata?
<clears throat> No, całkiem dobrze. Tu w Polsce jest, z tego co pamiętam, 1 600 000 albo 2 miliony, to się mówi pni pszczelich, tak? Czyli rodzin pszczelich, które w Polsce pszczelarze hodują.
A jak się pszczoły w Polsce mają? Jak populacja pszczół radzi sobie dobrze?
Znaczy na całym świecie jest to problem i to jest fajne pytanie do biologów od pszczół.
Mhm.
Moim takim mentorem od pszczół jest pan profesor Jerzy Wilde z Olsztyna, który mnie w zasadzie w te pszczoły wprowadził. I z tego, co się mówi, to jednak owady zapylające jednak dochodzi do sytuacji, że one zaczynają ginąć. A jak nie będzie tych owadów zapylających, to nasza dieta bardzo drastycznie się zmieni. To trzeba mocno podkreślić, bo to, że dzisiaj mamy kolorowe warzywa, owoce, to później przejdziemy, jakby tych owadów nie było, to później przejdziemy niestety na dietę taką z roślin wiatropylnych bardziej, czyli na przykład kaszę, zboża, kukurydza.
Chyba że jakieś mikrodrony przypominające pszczoły wymyślą technolodzy w laboratoriach.
No to już jest nawet nie no, trochę tak, trochę tak.
Ale to taka dość dystopijna wizja przyszłości, prawda?
Jednak te pszczółki, gdzie tam jeździmy do tej pasieki, możemy poobcować z nimi. Zresztą wszystkich zachęcam do tego, żeby odwiedzić pasiekę.
No ale my lubimy w Polsce pszczoły.
Bo
Mieliśmy pszczółkę Maję przecież i Gucia, więc od małego jesteśmy, już nie tylko Kubuś Puchatek jest takim ambasadorem miodu, ale też nasze bajki z rodzimego podwórka, prawda?
no tak, no tak. Jest jeszcze jeden produkt pszczeli, właśnie o którym zapomniałem powiedzieć, który się nazywa, jest to powietrze ulowe. Nie wiem, czy pani redaktor słyszała, ale
Pierwsze słyszę, zamieniam się w słuch i nasi widzowie też.
powietrze ulowe to jest rozwiązanie, i o którym też jest już coraz więcej badań, a wręcz już są zalecenia, które mówią, żeby to tak zwane powietrze ulowe stosować na przykład u osób z astmą czy z przewlekłym zapaleniem dolnych dróg oddechowych. W praktyce polega to na tym, że są odpowiednie urządzenia, które stawia się na ul. To są już odpowiednie urządzenia medyczne, czy one spełniają wszelkie certyfikaty i te jakości bezpieczeństwa, że pszczoły, które w trakcie sezonu przynoszą te wszystkie produkty, wchodzą do ula, przynoszą miód, znaczy Nektar, pyłek, tam się miesza propolis, te zapachy, ta temperatura wyższa, to wszystko jest odbierane przez to urządzenie i można się tym inhalować. Także w tej całej zawiesinie jest cała masa właśnie produktów tych przeciwzapalnych. No i to fantastycznie działa. Osobiście sam to też spróbowałem, bo to i działa i na drogi oddechowe, ale też działa bardzo uspokajająco.
Bardzo ciekawe. A tutaj małe sprostowanie od kolegi reżysera studia, który mi podpowiedział, że Pszczółka Maja to nie jest produkcja polska, tylko japońska, co niniejszym prostuje.
Ale za to Zbigniew Wodecki, prawda, śpiewał polską piosenkę.
Tak jest, to niepodważalne, tak, nasze dobro narodowe kolejne. Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę, za przybliżenie nam tajników apiterapii. Pewnie spotkamy się jeszcze nie raz. To był program Długo i Szczęśliwie. Ze mną w studio, przypomnę, doktor habilitowany Mirosław Szczepański, laryngolog, ale dziś jako przewodniczący nowo powstałego Polskiego Towarzystwa Apiterapii. Właśnie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę, pani redaktor, i dziękuję państwu za uwagę.